Czytanie z drugiego listu świętego Piotra Apostoła. Najmilsi, nie za wymyślonymi mitami postępowaliśmy wtedy, gdy daliśmy wam poznać moc i przyjście Pana naszego Jezusa Chrystusa, ale jako naoczni świadkowie Jego wielkości. Otrzymał bowiem od Boga Ojca cześć i chwałę, gdy taki oto głos go doszedł od wspaniałego majestatu. To jest mój Syn umiłowany, w którym sobie upodobałem. I słyszeliśmy, jak ten głos doszedł z nieba, kiedy z Nim razem byliśmy na Górze Świętej. Mamy jednak mocniejszą prorocką mowę i dobrze zrobiliście, jeżeli będziecie przy niej trwali jak przy lampie, która świeci w ciemnym miejscu, aż dzień zaświta, a gwiazda poranna wzejdzie w waszych sercach. Oto Słowo Boże.
Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Pan króluje, wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. Obłok i ciemność wokół Niego, prawo i sprawiedliwość ponad Jego tronu. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Góry jak wosk topnieją przed Niego Pana, przed obliczem Władcy całej ziemi. Jego sprawiedliwość rozgłaszają niebiosa i wszystkie ludy widzą Jego chwałę. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Ponad całą ziemią Ty jesteś wywyższony i nieskończenie wyższy od wszystkich bogów. Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Alleluja, Alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. To jest Syn mój umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus wziął z sobą Piotra, Jakuba oraz brata jego Jana i zaprowadził ich na górę wysoką osobno. Tam przemienił się wobec nich. Twarz jego zajaśniała jak słońce. Odzienie zaś stało się białe jak światło. A oto ukazali się im Mojżesz i Eliasz, rozmawiając z nim. Wtedy Piotr rzekł do Jezusa: Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Jeśli chcesz, postawię tu trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza, jeden dla Eliasza. Gdy on jeszcze mówił, oto obłok świetlany osłonił ich, a z obłoku odezwał się głos: To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. Uczniowie, słysząc to, upadli na twarz i bardzo się zlękli. A Jezus zbliżył się do nich, dotknął ich i rzekł: Wstańcie, nie lękajcie się. Gdy podnieśli oczy, nikogo nie widzieli, tylko samego Jezusa. A gdy schodzili z góry, Jezus przykazał im, mówiąc: Nie opowiadajcie nikomu o tym widzeniu, aż Syn Człowieczy zmartwychwstanie. Oto słowo Pańskie.
Kochani pielgrzymi, na początku pragnę Was bardzo Pozdrowić od pielgrzymów wczorajszego dnia, pielgrzymów ziemi oleśnickiej i ziemi oławskiej, którzy doszli tutaj wczoraj i obiecałem im, że przekażę pałeczkę sztafety pielgrzymkowej Wam dzisiaj. Oni też wczoraj już się modlili za Was. Dlatego dzisiaj rozpoczynamy kolejny już etap naszej pielgrzymki, a gromadzimy się w uroczystość Przemienienia Pańskiego. Śpiewaliśmy refren Pan Bóg króluje ponad całą ziemią. Pan Bóg jest Panem naszym, jest Królem. Dlatego wesel się ziemio, radujcie się liczne wyspy. Gdybyśmy tak naprawdę uwierzyli w to, że Pan Bóg króluje nad całą ziemią, że opatrzność Boża czuwa nad nami, że Bóg jest naszym Ojcem, pewnie inaczej wyglądałoby nasze życie. My często zatrzymujemy się na tym wymiarze horyzontalnym, a tak naprawdę zapominamy, że my żyjemy w obecności Pana Boga. Pan Bóg na nas patrzy, Pan Bóg wszystko widzi i Pan Bóg troszczy się o nas. I zawsze pozostaje pytanie, czy my tak naprawdę w to wierzymy? Że Pan Bóg jest dawcą życia, śmierci, tym, który się troszczy, opiekuje. Problem naszego zaufania. Dlatego uroczystość Przemienienia Pańskiego jest takim momentem, w którym Jezus uchyla nam tajemnicę swojej boskości. Można by powiedzieć, ten moment przemienienia Jezusa na górze Tabor to jest moment, w którym uczniowie Piotr, Jan i Jakub ujrzeli kawałek nieba. I właśnie w tym momencie, gdy ujrzeli kawałek nieba, który Jezus im odsłonił, mogli powiedzieć: niebo istnieje naprawdę. Jest taka książka. Niebo istnieje naprawdę. Ale by zobaczyć choć trochę nieba tu na ziemi, potrzeba słuchać Jezusa.
Bo trzeba wejść w głębie Jezusowego Słowa. A co to znaczy wejść w głębię Jezusowego Słowa? Na pierwszym miejscu trzeba dać się zaprosić Jezusowi do drogi. Jezus nas zaprasza, ale nie każdy przyjmuje zaproszenie. Dać się zaprosić Jezusowi do wspólnej wędrówki wiary. Potem dać się poprowadzić. Nie wystarczy przyjąć zaproszenie. Nieraz na uroczystości wiele osób przyjmuje zaproszenie. Na uroczystości weselne, ślubne przyjmują zaproszenie, ale nie przyjeżdżają. A później, jak przyjmiemy zaproszenie, damy się poprowadzić Jezusowi, to trzeba podjąć wysiłek wejścia na górę. Jezus każdego z nas zaprasza do drogi wiary. Wszyscy jesteśmy zaproszeni na drogę wiary. Ale Jezus daje wolność. Jezus nikogo do niczego nie przymusza. Jezus mówi, jeśli kto chce iść za mną, niech pójdzie, ale niech weźmie krzyż swój, niech mnie naśladuje, niech uczestniczy w moim życiu. Jezus daje wolność. Jeśli chcesz, chodź. Ale decyzję musisz podjąć ty. Jezus do niczego nie zmusza. Dlaczego? Bo prawdziwa miłość daje wolność i rodzi tęsknotę. Ten, kto kocha, daje wolność, ale tęskni. Zobaczmy, nie wystarczy przyjąć zaproszenie. Trzeba dać się poprowadzić, to znaczy przyjąć Jezusowe zasady. I wiemy doskonale, że nauka Jezusa jest wymagająca. Nauka Jezusa na początku bywa bardzo trudna, ale jak zaczynamy żyć Słowem Bożym, przyjmujemy naukę Jezusa Chrystusa, to ta nauka z czasem staje się coraz bardziej łatwa, a nasze serce coraz bardziej wolne.
To tak jak coś nas zaboli. To tak mniej więcej każdy przynajmniej raz w roku ma. Coś nas zaboli. Doświadczamy czasem jakiejś choroby, cierpienia. No różne są choroby, tak? I teraz zobaczmy, jeśli my zaczynamy na coś chorować, cierpimy, to są różne postawy. Możemy iść do lekarza albo leczyć się na własną rękę. Dzisiaj można powiedzieć, że niemal co trzeci, czwarty, a może co drugi Polak jest najlepszym lekarzem dla siebie. Bo ja wiem najlepiej. Jak coś nas zaboli, jesteśmy ekspertami. W internet wygooglujemy, co boli. No i teraz albo podejmujemy radykalną decyzję, idziemy do lekarza, albo leczymy się na własną rękę. Z tym leczeniem na własną rękę wiemy, że bywa różnie. Czasem to są środki zaradcze albo zapobiegawcze. Jak idziemy do lekarza, to lekarz stawia diagnozę i lekarz wskazuje konkretną receptę. To jest bardzo ważne, aby była postawiona właściwie diagnoza. Ona skutkuje właściwym lekarstwem. I każdy z nas doskonale wie, że lekarstwo nie jest czymś przyjemnym. Lekarstwo samo w sobie nie jest smaczne, chyba że jest usmakowione. Dlatego mamy różnego rodzaju pastylki o smaku takim, o smaku takim, o zabarwieniu takim. A samo lekarstwo w sobie nie jest smaczne. Dla mężczyzn są najgorsze zaszczyty. Sam o tym wiem. I zobaczmy na początku, gdy przyjmujemy lekarstwo, ciężko przechodzi przez gardło. A ukucie igłą, zastrzyk, sama myśl to już jest przerażenie. Ale zobaczmy, to co na początku nas przeraża, to co na początku jest gorzkie, ono później zaczyna działać.
I zaczyna człowiek zdrowieć. Tak jest z Jezusem. Jak weźmiemy Pismo Święte do ręki, czytamy Ewangelię, listy apostolskie i chcemy to zastosować do naszego życia, to te litery Pisma Świętego ciężko przechodzą przez gardło. Ile trzeba zmienić? Takie ukucie Jezusowe naszego sumienia. Ale gdy zmierzymy się z tym trudnym początkiem, to to lekarstwo Jezusowe zmienia naszą kondycję fizyczną i duchową. Bo jeśli człowiek duchowo się dobrze czuje, to dobrze się czuje również fizycznie. Dlatego pójście za Jezusem, odpowiedź na zaproszenie, przyjęcie Jego zasad rozpoczyna wejście na górę. Wchodzenie na górę dla wielu może jest czasem straconym. Niektórzy po prostu nie lubią chodzić po górach. A po co tam pójdziesz? A nie wiadomo, jaka będzie pogoda. Tak jest z pielgrzymką. Myślę, że nie jedno serce jeszcze wczoraj miało zawahanie. Czy dzisiaj pójść, czy dzisiaj nie pójść. I teraz zobaczmy, na czym polega fenomen wejścia na górę. Że im wyżej, a w pielgrzymce im dalej, tym odczuwamy większą radość z podjętej decyzji. Wczoraj niektórzy pielgrzymi podchodzili i mówili mi, że mieli głębokie rozterki, zawahania. A po co ja pójdę na ten jeden dzień? Przecież to nie jest pielgrzymka. A później wieczorem przychodzili i mówią, ten jeden dzień to jak cała pielgrzymka. Pan Bóg tylu dostarczył mi wrażeń duchowych, to jakbym przeszedł całą pielgrzymkę. Dlatego wchodząc na górę, trzeba stoczyć ze sobą walkę duchową. Czasami jest tak, jak idziemy na górę, to szczytu nie widać. Nie wiem, czy mieliście okazję kiedyś doświadczyć zjawiska inwersji. Inwersja pogodowa polega na tym, że chmury opadają I im jest wyżej, tym jest cieplej. Jak się wejdzie na szczyt, chmury są pod nogami i piękne widoki. Ale trzeba się przedrzeć na początku przez te chmury. Te chmury to nasze myślenie. A po co ty tam idziesz? To jest nasz egoizm. Pokonać egoizm, pokonać naszą wygodę i pragnienie przyjemności. Ktoś powiedział, czy nam w życiu chodzi o to, żeby było dobrze? Nie. Problem polega na tym, że nam chodzi o to, aby było bardzo dobrze. I dlatego tu zaczynają się schody. Apostołowie w dzisiejszej Ewangelii pokonali ludzkie myślenie. Dali się zaprosić Jezusowi. Przyjęli Jego zasady. I weszli na górę wbrew logice. A potem co się stało? Szał radości. Szał radości. Widok Jezusa, Mojżesza, Eliasza. I Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Nagle głos z nieba. To jest mój Syn umiłowany, w którym mam upodobanie. Jego słuchajcie. I teraz popatrzmy. To wydarzenie przemienienia Pańskiego rozpoczyna bardzo trudny czas przygotowania do męki, śmierci i zmartwychwstania Jezusa. I wiecie, moi kochani, jak liturgia nas zaskakuje? Dzisiaj przemienienie Pańskie. Słyszymy, to jest mój Syn umiłowany. Jezus odsłania niebo. A za 40 dni mamy w Kościele uroczystość podwyższenia Krzyża Świętego. 40 dni przygotowania. Schodzimy z góry, by popatrzeć później na krzyż. Niesamowita liturgia. Po tym wydarzeniu, przemienieniu, Jezus mówi: wstańcie. Z zachwytu, z trwogi upadli. Nie lękajcie się, ale nie opowiadajcie nikomu o tym, coście widzieli. Zachowajcie to dla siebie. Są takie momenty w naszym życiu bardzo osobiste. I Bóg odsłania kawałek nieba dla nas. I to odsłonięcie nieba Ma być przygotowaniem do wielkich rzeczy. Czasami to jest moment, gdy Bóg odsłania kawałek nieba, jest taka radość w naszym sercu, taki pokój. Jakby się chciało powiedzieć: Panie, dobrze, że tu jestem. Chcę tu zostać. Ale to wydarzenie przygotowuje nas niekiedy do trudnych momentów. Każdy z nas ma swoją górę Tabor, ma swoje przemienienie. I do każdego z nas. Dziś Bóg mówi do każdego i każdej: Ty jesteś moim synem umiłowanym, moją córką. Jesteście umiłowanymi moimi dziećmi, jeśli słuchacie Jezusa. Jeśli słuchamy Jezusa, jesteśmy umiłowanymi dziećmi Boga. I to są momenty, w których doświadczamy szczególnej obecności Boga. One są dla nas po to, by przygotować nas na trudne momenty, które przyjdą. Mamy choćby czas pandemii. Nie po to Bóg odsłania nam niebo, żebyśmy mieli o tym zapomnieć. Czasami w życiu duchowym bywa tak. Warto to sobie zapamiętać. 90% naszego życia duchowego to jest ciemność, a 10% to jest góra Tabor. I ta góra Tabor może być tylko nieraz jeden raz w życiu, jak w życiu apostołów. I ten moment trzeba zachowywać i rozważać w swoim sercu, jak Maryja. Należy sobie go przypominać. Może być tak, że dzisiaj pewnych rzeczy nie rozumiemy. Bo tak na ogół jest. Wielu z nas nie rozumie tego, co się dzisiaj dzieje. Ale Bóg wyjaśnia. Brandstaetter kiedyś napisał, że uczył się czytać na Torze. Na Słowie Bożym się uczył czytać. I mówi do swojego dziadka: ja czytam, ale nic nie rozumiem. A dziadek mówi: ty nie musisz dzisiaj rozumieć. Ty dzisiaj czytasz, a przyjdzie czas, że zrozumiesz. To tak samo jak w domu. Jak dziecko się urodzi, maleńkie dziecko. A mama mówi: kocham cię, pielęgnuje, przytula, całuje i mówi: kocham cię, kocham cię, kocham cię. To dziecko nic nie rozumie.
Ale później to nagle wszystko zaczyna działać. I dziecko nieraz mówi, ja od maleństwa już się czułem kochany. Tak jest z Panem Bogiem. Pan Bóg nami się opiekuje. Ta góra Tabor to Eucharystia. Właśnie mocą Ducha Świętego w czasie każdej Eucharystii chleb i wino stają się ciałem i krwią Jezusa. Jezus jest pośród nas. Dlatego Eucharystia to góra Tabor, w której Bóg odsłania nam kawałek nieba. Święty Ignacy Loyola tak powiedział, że Eucharystia to przedsionek nieba tu na ziemi. A zabraknie nam życia, by zrozumieć, czym jest Eucharystia. Dlatego trzeba nam dzisiaj to powiedzieć. W czasie tej mszy świętej myśmy odpowiedzieli na zaproszenie, przyjmujemy zasady Jezusa i wchodzimy na górę. Panie, dobrze, że tu jesteśmy. Chcielibyśmy zostać, a Jezus mówi: wstańcie, nie lękajcie się. Wierzbica czeka. Niech Maryja, Matka Eucharystii, opiekuje się nami. Amen.